Witam serdecznie. Dziś chciałbym zaprezentować na kategorię B lub A1 motorek. Jest to Hyosung gv Aquila 125, rocznik 2000. Z tego co widać, raczej chyba ktoś raczej uczył się na nim jeździć niż ujeżdżał, bo z tego co wiem, to w Polsce miał dwóch właścicieli i każdy miał go krótko. Jeden była dziewczyna, drugi był chłopak. Nie przypadło im to do gustu. Jednak jest troszeczkę specyficzny. Ma swoją wagę, ma szerokie opony, więc jakby technika jazdy nim no, troszeczkę odbiega na przykład od nie wiem, Hondy CBF czy czegoś podobnego. Motorek jest w dość ładnym stanie. Może nie idealnym z racji wieku, ale no dość uczciwym, bym powiedział. Opony są spoko, zdrowe, napęd również. Jest po wymianie oleju i filtru olejowego, wkładu filtru olejowego. Jest po regulacji luzów zaworowych. Została wymieniona pompka paliwa z podciśnieniowej na elektryczną. A to dlatego, że no, jako że ta grupa motocykli generalnie no, ma dwa typy odbiorców, tak? Czyli pierwsza grupa są to osoby powiedzmy no, w wieku już tam powiedzmy takim sobie dość uczciwym, która nagle stwierdziła, że no fajnie byłoby wrócić do tych motocykli i sobie popyrkać. A druga grupa no to raczej młodzież, może nie w tym klimacie zawsze, ale jednak też się trafiają. No młodym przeważnie zależy na tym, żeby to no jechało, jechało. Więc jak gdyby idąc ku oczekiwaniom ludzi młodych, przygotowane jest moto pod właśnie lepsze trochę osiągi. Dlatego pompka oryginalna podciśnieniowa, ona ma taką troszeczkę wadę, zresztą na forach można o tym poczytać, że przy pewnym zakresie obrotów, a jako że silnik ten jest dość wysokoobrotowy, co można nawet po obrotomierzu zauważyć, w pewnym zakresie już obrotów po prostu ona nie nadąża pompować tego paliwa. Zaleca się założyć pompkę elektryczną, niskociśnieniową i taka jest tutaj założona już. Oraz w zestawie dodaję dysze większe. Na próbę były założone, fakt. No stówkę chwila moment motocykl, no jak na tą pojemność oczywiście. Chwila moment w miarę osiąga, w tej chwili ma z powrotem założone oryginalne. Także jeżeli ktoś z młodszych nabywców by chciał coś takiego sobie sprawić, a chciałby lepiej śmigać, to nie ma problemu, w zestawie daje takie dysze, można sobie tylko założyć, delikatnie podregulować wtedy gaźniki. To wtedy mogę powiedzieć nawet jak, czy tam doczytać wystarczy na forum.
I można śmigać. Moto ma fajne wyposażenie na zasadzie takiej, że ma tutaj, tak jak widać, gmole, ma reling na przednim błotniku, stelaże potylne sakwy i sakwy ma założone może nieco duże, ale no stwierdziłem, że takie będą lepsze, ponieważ te małe, które są do nich dedykowane, no są troszeczkę za małe, no tam naprawdę niewiele wejdzie. Tu są od Hondy Rebel 400, więc tak dosyć już fajnie, można coś wpakować i są to naprawdę skórzane sakwy w dobrym stanie. Cóż, no moto pali, jeździ. Zresztą możemy odpalić. Mogę jeszcze dodać tak od siebie, że jest to dość w ogóle ciekawa wersja, gdyż skrzynia biegów jest sześciobiegowa. Później mamy już w następnych edycjach mamy pięciobiegowe, więc jeżeli tutaj no, faktycznie ktoś chciałby się pobawić i faktycznie zmieni sobie te dysze na większe, można się pobawić wtedy układem napędowym, tak, pożonglować zębatkami i wykorzystać wtedy jakby ten większy potencjał. Nie wiem, ile to moto wtedy potrafi spalić, ale tego nie miałem okazji wypróbować, tak? Przy tym oryginalnych dyszach i oryginalnym układzie napędowym i takiej, powiedzmy, no, stosunkowo normalnej jeździe bez jakiegoś tam żyłowania w granicach 3,5 do 4 litrów potrafi spalić. Tak jak mówiłem, jest to dosyć ciężki w miarę jak na tą pojemność motocykl i szerokie opony, więc tutaj nie ma się co oszukiwać. Natomiast no, jedzie się tym dość przyjemnie. Kierownicę też ma widać dość wysoką taką, troszeczkę inną może niż wiele spotykanych, ale no to mi akurat odpowiada ten klimat, jest fajny, ciekawy. Tak z ciekawości mogę powiedzieć, że wszędzie, gdzie się tym pojawiłem, Z racji, że tak jak widać jest to jeszcze podwójny układ wydechowy, każdy cylinder ma swój, osobny, więc on chodzi dość poważnie jak na tą pojemność. No to gdzie się nie pojawiłem, ktoś, kto nie miał jak gdyby rozeznania w motocyklach, to każdy twierdził, że jest to no minimum 500, tak? Bo tak brzmi i gabarytowo wcale nie jest taki mały. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, jeszcze w tej chwili jest dostępny, ma ważne badanie świeże techniczne, ma świeże OC, układ hamulcowy, wszystko sprawne jak najbardziej. Jedyną rzecz, którą jeszcze ewentualnie można by było zrobić, to no może zsynchronizować gaźniki. Ja zrobiłem tylko synchronizację przepustnic, ponieważ nie mam aparatury. I ma czasami taki motyw, że potrafi tam przy zejściu na wolne obroty czasami potrafi zgasnąć. Ale też zauważyłem, że raczej moto nie było tankowane do pełna przez ten czas, kiedy tam poprzedni właściciele to mieli, bo kilkukrotnie odkręcając o, ten odstojnik tutaj od kranika, znalazłem w nim po prostu takie granulki jak gdyby rdzy, tak? Czyli gdzieś to się odrywało. U mnie wszystkie sprzęty zawsze tankowane są do pełna. Teraz przez ostatnie powiedzmy 200 km, jakie nim przejechałem, no to już widać, że coraz mniej tego jest. Raptem ostatnio znalazłem jedną taką małą taką granulkę, więc myślę, że to też jest kwestia jakby czasu i będzie spokój. Tym bardziej, że zbiornik, z tego co zaglądałem, co dało się zajrzeć, no nie jest jakiś specjalnie tam skorodowany, ale no wiadomo, zawsze to w paliwie ta woda potrafi się wytrącić, więc tak to wygląda. Światła, wszystko mruga, wszystko hamuje. Jedzie się tym przyjemnie. Dziękuję. Pozdrawiam.